Cześć wszystkim, tu BushTrav. Witam na kolejnym odcinku Biwak w nocy w lesie. Zapraszam do oglądania.
Doszedłem na miejsce. Jak widać, ekwipunek leży, a ja powoli zacznę się rozkładać. Pewnie chcielibyście wiedzieć, co mam w ekwipunku. Tak też zrobimy. Pokażę Wam, z czym się zabrałem dzisiaj, co wziąłem ze sobą na takie lekkie biwakowanie w lecie w sumie. No, jest wiosna, ale około 10 stopni ma być w nocy, także ja to biorę jako lato. Na dzisiejszy biwak przygotowałem się trochę bardziej, powiedzmy, trochę grubiej. Chciałem się wyspać, chcę się wyspać. Także mam trochę więcej rzeczy ze sobą niż zamierzałem w sumie wziąć. Gabarytowo to wyszło naprawdę trochę sporo. No ale zaczynając powoli. Pierwsze co spanie. Tutaj mam dmuchany materac. Pompowany, grubość mniej więcej 6 cm. Pokażę później mniej więcej, jak wygląda, jak jest napompowany. Śpiwór malutki, jak widać. Tutaj niby komfortowo jest od 11 do 21, a od plus 7 można. Według tej teorii, ja byłem przy 0 stopni, też dawał radę. Ale to dla mnie jest indywidualna kwestia, myślę, jak kto to odbiera. Kolejny kocyk, jeszcze lepszy z szafy wziąłem jakiś znalazł. I dodatkowa bluza. Jak widzicie, jestem dzisiaj w krótkim rękawku, jest dość ciepło, także jakaś bluza gruba jak najbardziej oczywiście przyda się. Na szyję ściągany komin ze ściągaczami, żeby dobrze przylegało. Do tego polarowy komin, grubszy. Nigdy nie wiadomo, czy będą jakieś większe wiatry. Śpię dzisiaj pod tarpem. To wszystko leży na tarpie właśnie. To jest tarp. Także go będę później rozkładać. Zapasowe grube skarpety. Arafatka do wielu rzeczy się przydaje. Czy rozłożyć jedzenie, czy przefiltrować wodę, czy po prostu zakryć się przed wiatrem, słońcem, czymkolwiek. Rękawiczki, ja mam akurat 3. Czapka na noc, żeby było komfortowo, bardziej komfortowo niż pod samym śpiworem, tym cienkim. Bielizna termoaktywna, taka tylko górna część. Spodni nie potrzebuję, mam akurat dresowe na sobie, także one wystarczają w zupełności. Zapasowa rozpałka. Tak, w razie W, gdyby tak się bardzo rozpadało, nie mógłbym znaleźć rozpałki lub po prostu nie miałbym na to czasu. Zawsze warto mieć. Zazwyczaj korzystam z tego, co mam dookoła, ale jednak taką rozpałeczkę gdzieś tam na plecach sobie zawsze trzymam w plecaku na wszelki wypadek. Mała taka lornetka lunetowa.
Do tropienia zwierzyny czy obserwowania ludzi z daleka, czy idą do nas, czy nie. No i kolejna część bardziej drobnych rzeczy. Chusteczki. Każdy wie po co raczej. Małe opakowania. Ja sobie lubię wziąć dwie takie fiolki na coś do sprawdzenia, jakaś nowa rozpałka może. Pokażę to trochę bliżej. Na jakąś nową rozpałkę, lubię sobie to wpakować. Jak gdzieś znajdę, zawsze mam w plecaku, w razie czego też są akurat puste. Jeszcze nie robiłem żadnej rozpałki do nich. Są puste, żeby zrobić. No i zawsze mam przy sobie. To jest wodoszczelne, także woda się do tego nie dostanie. W razie czego jakby też złapał mnie na noc deszcz oczywiście, to zawsze tą rozpałkę będę mieć dobrze zabezpieczoną, żeby nie zmokła i nie będę mieć problemu z rozpaleniem ogniska. Nóż żyletkowy, multitool z kombinerkami plus wszystkie inne badziewia. Scyzoryk nie jest jakiejś super jakości, zazwyczaj większość robię. O, jeszcze się zaciął. O właśnie, sprężynowy akurat ten. Nie polecam takich akurat. Ja wziąłem pierwszy lepszy, bo mój ostatni niestety się zgubił. Że musiałem wziąć taki. Tu mam różnego rodzaju karabinczyki i spinacze do linek, żeby gdzieś coś przytwierdzić. To taki mój mały zestawik. Latarka numer 1, zwykła, oczkowa. Chyba zgasła. I kolejna czołowa, bardzo przydatna. Czołowa się bardzo przydaje, polecam naprawdę mieć czołowo też ze sobą, pomimo tego, że ktoś nie lubi. Lepiej mieć gdzieś tam na wszelki wypadek, zawsze to lepiej jest gdzieś zawiesić, naprawdę. Wtedy jest lepiej w utrzymaniu gdziekolwiek. Sznurki, cała masa w moim przypadku. No i co? Dalej mamy co? Widelce, łyżka z nożem, małym nożem jeszcze na boku. Siekierka, powerbank solaryczny, także pod solar go mogę naładować lub sam też jest naładowany. Powerbank drugi naładowany, akurat w domu naładowałem na wszelki wypadek, gdyby nie było słońca. Kabel, piła rozkładana, patelnia z łyżką drewnianą. Ostatnio wystrugałem, ale koledzy wyrzucili do ogniska przez przypadek, myląc to z patykiem, nie zauważyli, więc już teraz sobie kupiłem, myślę, że nikt nie pomyli następnym razem. Kawałek sreberka. Dzisiaj będę gotować piec w sumie na ognisku jajka, także sreberko przyda mi się do tego. Tak, plastry, trochę mi tutaj zwiewa.
Pokażę najpierw to może, to jest do leczenia. To jest taka gaza z bandażem. Gaza i bandaż jakby w jednym. Także to tak wygląda, taki mały zestaw ratunkowy. Tampon do rozpalania ognia, w razie czego też jako rozpałka po prostu zapasowy, gdzieś tam rzucony w plecak zawsze na samym dnie, żeby sobie nawet leżał, żeby w razie w było. Zapasowe dwie zapalniczki, jedna na kółko, druga na pstryczek, obydwie działają. Kompas z termometrem, bardzo fajny, można go przypiąć sobie do paska, patrzeć z góry, również pokazuje, gdzie jest jaki kierunek, jest na karabinczyk. Termometr też fajnie sprawuje się, tylko że trzeba go trzymać w pionie zawsze oczywiście. No i co? Kolejne mam krzesiwo jeszcze, tradycyjne, plus jeszcze safety pen. O, jest bardziej multitool do rozbijania szyb. Oczywiście raczej szyb w lesie nie spotkam, ale jest tu również właśnie nożyk i krzesiwo. O, krzesiwo też odkręca, widzę. Plus w razie czego jeszcze jest gwizdek. Także tak wygląda safety pen. No i to wszystko leży na tarpie, jak już mówiłem wcześniej, czyli na moim zadaszeniu w sumie, nad moje schronienie. Do tego oczywiście mam jeszcze sprzęt do nagrywania. W sumie nie za wiele, głównie statywy. Jeden statyw duży, drugi dość mały, prosty i trzeci malutki, że gdziekolwiek go mogę przyczepić w razie. To są z takich akurat jeszcze mankamentów. Do tego jedzenie w kwestii własnej oczywiście, jedzenie, picie. Ja sobie wziąłem na dzisiaj akurat butelkę wody, sałatkę, dwie bułki, dwie kiełbasy, no i paczkę jajek oczywiście do smażenia na rano jajecznica, a na wieczór sobie zrobię jeszcze w ognisku. To tyle z ekwipunku.
Oh. Yeah, from here.
Yeah?
Yeah.
Oh yeah, mooi. That's what I said. They are already there.
Yeah.
Yeah, perfect.
Byli z nami Holendrzy przez chwilę. Szukali dokładnie owiec czy bardziej goatów, chodzi o kozice mniej więcej. W tych terenach spore statko przebiega często. Ja kiedyś je już tropiłem, znałem ich lokalizację. Akurat tutaj pan chyba z córką i może i chłopakiem, nie jestem pewien, z jakąś tam gromadką młodzieży szukał właśnie ich. Powiedziałem, że w tych kierunkach, żeby szukali, bo w tych kierunkach najczęściej się znajdują, ale nie wiem, czy o tej godzinie, bo ja kiedyś byłem z rana. Także z samego rana najlepiej je po prostu dorwać w tych okolicach, ale czy o tej godzinie znajdą, to nie wiem. Co się okazało, że jednak były. Akurat w tym kierunku, co popatrzył, akurat były. Także udało się, że tak jak wskazałem kierunek, tak popatrzył chwilę przez swoją lunetę i jak było widać na wideo wcześniej, znalazł automatycznie parę goatów, parę kozic gdzieś tam sobie właśnie szło. W sumie dosyć spora grupka. Nagrałem to. Udało mi się, zaraz wam pokażę oczywiście. No i tyle. Miło mi pożegnali. Życzyli mi powodzenia w dzisiejszej nocce. Tak czasami się zdarza, że jednak wpadają turyści właśnie, którzy gdzieś tam szukają jakichś zdarzeń, szukają zwierząt i mogli mnie pomylić, może jestem akurat moru ubrany, mogli pomylić mnie z jakimś zwierzęciem, może z daleka. No i tutaj przyszli po prostu, stąd też spotkaliśmy się i tak to wyszło. Takie sytuacje się zdarzają oczywiście, ale trzeba być jak najbardziej otwartym i będzie wszystko dobrze, na pewno. Mam tarpa 3x3, przytwierdziłem dwa rogi. Tamten jeden oraz ten. Przytwierdziłem już śledziami, są gotowe. Równo z 1/4 zaznaczam sobie numer 1. Tak samo z drugiej strony. 1/4. Przybliżam. Ok, mamy już pewnego rodzaju namiot. Można wziąć patyk. Ja mam swój statyw. Rozsuwany, teleskopowy, tak. Oczywiście, żeby górą nie zadrapać przypadkiem tarpa, bo od spodu zamierzam go włożyć. Żeby nie zadrapać, położę tu jakiś materiał. W tym przypadku akurat najprawdopodobniej nie będę potrzebować jednej z arafatek. W takim razie zawinę po prostu arafatkę oto. Jeden z kominów polarowych w sumie dokładnie. I włożę to pod.
I w ten sposób ma namiot. Resztę można przytwierdzić jakimś sznurkiem w ten sposób i nie ma żadnego problemu. Można też na dwa sznurki, ale to jest więcej zabawy. Lepsze wejście sobie zrobić też można. I tak to jest więcej zabawy. Ja sobie zablokuję tylko front. Jak widać, w środku jest komfortowo. Jest rurka podtrzymująca. No i tyle z miejsca mniej więcej dla mnie. Oczywiście wszystko obsypałem dookoła. Także naprawdę jest dość szczelny. A oto mój dmuchany materac. Większość z tych materaców otrzymujecie w cenach od 500 zł w górę. Ja natomiast ten znalazłem na tańszej stronie na internecie. Jest to strona typu AliExpress, Wish i tak dalej. Jeżeli ktoś wie, jak się poruszać w tych stronach, jak zamawiać, miesiąc czasu czekania może jest, ale jednak są rzeczy naprawdę tego warte. Przykładowo właśnie ten materac gabarytowo bardzo mało zajmuje miejsca. 7, 8, 9, 10, 12. I on w sumie już jest wystarczająco. Ja jeszcze jedno odmuchnę. Tak na zaś. Ogólnie są dwa korki. Jeden spuszczania powietrza szybkiego, czyli jak otworzę, to automatycznie spuszcza się całe powietrze. A drugi do dmuchania, który nie spuszcza się, kiedy otworzę. Mogę po prostu dmuchać. No i jak skończę, to po prostu go zamknąć. Wygląda materac w ten sposób. I jest naprawdę bardzo komfortowy. Jest długi. I już pokazujemy, jak to wygląda w namiocie. Jak widać, materac mieści się cały w tarpie. Ewentualnie zawsze można ustawić materac w drugą stronę, prawda?
I tak można spać. Też jest dobrze. Mogę oczywiście tak samo ułożyć po tej stronie, gdzie teraz stoję. Jak kto chce, to jest tarp w tym momencie jest w kształcie trójkątu, także mamy trzy boki. Może układać jak komu dowoli. Stąd też mam trochę szyszek. Wyzbieram je wszystkie. Zbierałem trochę więcej siana. Tak możemy rozpalić ognisko. No, przed chwilą jedno jajko mi właśnie wybuchło. Nie wiem, coś z niego będzie, ale wyciągniemy je na wszelki wypadek. Oczywiście. Drugie mamy tutaj schowane i dobrze się trzyma.
Bardzo dobrze się zrobiło. Trochę soli i można spokojnie sobie skubać jajeczko. Malina. I teraz drugie. O, gorące jeszcze. Aha, idealnie. Idealnie zrobione. Dookoła bialutkie. Jest tylko trochę posolić i można zajadać. Pycha. Trochę chlebka do tego. Jest pysznie. Jak na kolacyjkę.